Procedury liczenia głosów przez Komisję Skrutacyjną. Proszę Panią Przewodniczącą Komisji o przedstawienie wyników dzisiejszego głosowania.
Dziękuję bardzo. W imieniu Komisji Skrutacyjnej, w skład której wchodzili radna Laura Ogonowska, radny Zbigniew Zięba i ja, przedstawiam protokół z ustalenia wyników głosowania w wyborach na przewodniczącego Rady Powiatu sporządzony na sesji w dniu 9 listopada 2016 roku. Komisja skrutacyjna w składzie, który już przedstawiłam, po wyjęciu karty z urny i ich przeliczeniu stwierdza, co następuje. Liczba radnych Rady Powiatu Złotoryjskiego obecnych na sesji uprawnionych do głosowania 16. Na przewodniczącego Rady Powiatu zgłoszono kandydatury radnych pani Barbary Kołodziej i pana Ireneusza Żurawskiego. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania 16. Liczba kart wyjętych z urny 16. Liczba kart nieważnych 0. Liczba głosów nieważnych 0. Liczba głosów ważnych 16. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem poszczególnych kandydatów i czytam w kolejności alfabetycznej. Barbara Kołodziej oddano głosów 6, Ireneusz Żurawski oddano głosów 10. Komisja skrutacyjna stwierdza, że bezwzględną większością głosów w wyniku tajnego głosowania na przewodniczącego Rady Powiatu Złotoryjskiego wybrany został radny Ireneusz Żurawski.
Dziękuję Pani Przewodnicząca.
No to może nie musimy teraz wiceprzewodniczących wybierać, już przyszło.
Nie.
Stwierdzam, że zgodnie z protokołem Komisji Skrutacyjnej Rada Powiatu przyjęła uchwałę nr 25/109/2016 i wybrała na przewodniczącego Rady Powiatu Złotoryjskiego radnego Ireneusza Żurawskiego. Serdecznie gratuluję.
Materiały, panie przewodniczący, materiały oddajemy.
Tą uchwałę trzeba przegłosować.
Nie, nie.
Nie ma.
Już jest.
Było głosowanie tajne.
Proszę państwa, oddaję dokumenty na ręce
Aha, dobra.
Nie psujmy zabawy.
pani tak tutaj.
Co, jeszcze coś?
Łącznie oddajemy pieczątkę, dokumenty, karty i Wszystkie
Ale w związku z tym to będzie na coś wybór wiceprzewodniczących, bo to już tak działa.
Jest tam jest.
Tak.
No i tak jak wiceprzewodniczący.
Tak.
Nie musimy wyboru.
Zgłaszałem, to wypada złożyć gratulacje.
O.
Gratuluję.
W związku
I do pracy.
z wyborem zapraszam naszego nowego przewodniczącego
To się gdzie głosowało jako przed.
tutaj na to miejsce i przekazuję mu dalsze prowadzenie obrad dzisiejszej sesji Rady Powiatu.
Sesji nie przekroczymy.
Ale mnie i tak będzie obchodzić. Przecież wszyscy wiedzą, że my się lubimy, nie?
Szanowni Państwo Radni, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim radnym za wzięcie udziału w głosowaniu na wybór przewodniczącego. Zrozumiałe, że w sposób szczególny dziękuję tym, którzy zagłosowali za moją kandydaturą, ale również gratuluję głosów oddanych na kontrkandydata panią Barbarę Kołodziej, radną Barbarę Kołodziej. Myślę, że należałoby powiedzieć krótko. Wybory się skończyły w tym momencie. Przystępujemy do pracy. Mam nadzieję, że będziemy tworzyć jeden zespół radnych powiatu złotoryjskiego. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. I kolejnym punktem są odpowiedzi na interpelacje i zapytania, ale rozumiem, że takich nie było.
Jedno było, ale...
Ta, która była, została chyba już wyjaśniona, tak? Panie radny Nowicki?
Była interpelacja jeszcze radnego Pawła Okońskiego, przepraszam, że wchodzę słowo.
Zapytanie miasta.
Aha, jest, przepraszam.
Zapytanie, tak, takie zapytanie zostanie już dokonane informacją do wiadomości do pana radnego Okońskiego, wiceprzewodniczącego.
Okej. W sprawach różnych informuję, że kolejna sesja odbędzie się w dniu 24 listopada 2016 roku o godzinie 13. Jeżeli w sprawach różnych są może jakieś sprawy, które...
Mogę jeszcze, Panie Przewodniczący?
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście, ja mam pytanie jeszcze do Pana Radcy.
Czwartego. Tak żeśmy rozmawiali.
Panie Radco, czy uchwała wchodzi w życie o powołaniu nowego przewodniczącego z chwilą odczytania protokołu Komisji Skrutacyjnej, czy też musimy formalnie?
Tak jest.
Rada wyraziła swoją wolę poprzez głosowanie i
Tak, rozumiem.
Tajne.
przewodniczący winien stwierdzić, że stwierdzam, że Rada poprzez swoje wybory podjęła uchwałę o wyborze przewodniczącego.
To było odczytane. Tak, to było odczytane. Dobrze, dziękuję.
Prawnie to jest, nie?
Czy są jeszcze jakieś inne sprawy w sprawach różnych?
Ale tak, ja chciałam podziękować koleżankom i koledze, którzy byli w komisji skrutacyjnej za bardzo profesjonalne przeprowadzenie wyborów.
Proszę.
Myślę, że to jest podziękowanie od nas wszystkich.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Skoro nie ma więcej
Pięknie
spraw, w tym punkcie zamykam obrady 25. sesji Rady Powiatu Złotoryjskiego. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję. Do zobaczenia na komisji.
Zbyszek, nie uciekaj.